Witam wszystkich serdecznie. Tutaj Maniek. Iwo też przyszedł. <laughs> Iwo też jest. Słuchajcie, witam Was serdecznie. Tu Maniek na rowerze. I dzisiaj,
Słuchajcie, no przy montażu filmu dotyczącego przerzutki Apexa zauważyłem, że popełniłem tam mnóstwo błędów i ten film tak do końca się nie nadaje do publikacji, więc muszę teraz po pewnym czasie, upłynęło prawie 2 tygodnie, zrobię taką aktualizację i pokażę Wam, jak naprawić tą awarię pokrótce. No niestety cała część, kiedy ja składałem tą przerzutkę, nie nadaje się do publikacji, więc za to przepraszam i postaram się kolejnym razem lepiej ustawić kamerę, żeby wszystko było dobrze widać. Z rozebrania udało się troszkę, ale już reszta jest do niczego. Także słuchajcie, za chwilę zobaczycie, jak rozebrałem tą przerzutkę, jak ją lekko przeserwisowałem.
Zepsuła mi się, czekajcie, chcę, żebyście wy dobrze widzieli. Zepsuła mi się, jest tu jakaś awaria w przerzutce Apex od SRAM-a. Chciałem wypróbować, w którym filmie to wymieniałem tutaj korbę na Rivala i wymieniałem także support. No i dzisiaj nadszedł ten dzień, że chciałem wypróbować, jak to wszystko działa. No i przejechałem 17 km i zrobiło się coś takiego. Widzicie? Tak to się tu zepsuło. Teraz muszę, moim zamierzeniem jest odkręcenie przerzutki i zrobienie jej małego serwisu. Może to poprawię pracę.
W dzisiejszych planach będę potrzebował takich cążek, które pomogą mi rozszczepić łańcuch. Później użyjemy imbusa piąteczki, który pomoże mi zdjąć przerzutkę z haka <clears throat> oraz imbusa czwórki, który pomoże mi odkręcić linkę. Zrzuciłem cały napęd na najmniejszą, żeby później była łatwiejsza regulacja. A więc na początku pozbywamy się łańcucha.
Na wszelki wypadek odkładamy sobie złączkę gdzieś na bok, żeby się nie zgubiła. Później wyciągamy łańcuch z przerzutki, bo tu on będzie nam przeszkadzał. A resztę może sobie tu wisieć. Możemy tak sobie go gdzieś po środku zrobić. Tak. Teraz bierzemy imbus czwórkę. Odkręcamy linkę. Trzeba zwolnić linkę. Tutaj popatrzcie, jak to wszystko jest prowadzone, żeby potem można było z nią wrócić tutaj. Tak, tak. I tu pewno jest przedziałek. Dobra. No to będziemy mieli tutaj niewielki problem. Zeszło. Mam nadzieję, że się nie rozwarstwi. Tak. Linki już nie ma. Też ją gdzieś tutaj, żeby nie przeszkadzała, zahaczamy. Teraz, korzystając z imbusa piąteczki, odkręcamy przerzutkę z haka. W ten sposób mamy przerzutkę Apexa ściągniętą z haka. Teraz będę próbował się dostać tu do środka. Może wystarczy tylko samo przeczyszczenie. Na razie no odbija, niby odbija, ale dlaczego tylko tak słabo? To trzeba zobaczyć coś. Do serwisu przerzutki potrzebny jest jeszcze imbus trójeczka. Tutaj, żeby rozkręcić te wszystkie elementy kręcące się, czyli kółeczka. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. No jest piękny smar, także nie jest to jakoś super brudno. Kółeczka były przeze mnie. Sobie jeszcze jakby gdzieś brud był do wydłubania. Kółeczka były bardzo często przeze mnie serwisowane, także tu w tym miejscu nie ma za bardzo dużego brudu. Mamy tutaj górne kółeczko. Weźmiemy dolne, górne.
Górne, jak wygląda górne? Też jest dosyć czyste, smar, ale wyczyścimy później. Tutaj też jakoś wielce nie jest brudne. Ja tego roweru zbytnio nie używałem, także nie jest jakoś zaniedbany. Teraz dojdziemy tutaj do Torxa, czyli dojdziemy, jak to wygląda sprężyna. Odkręcamy ten kapselek. Tutaj już jest odkręcony. No wychodź, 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 wychodź maleńki. Tutaj jest. Mamy tutaj wykręcony kapselek. Dobra. Ja tu mam imbusik, także u mnie to idzie to chyba rozebrać. I ten imbusik, a imbusik do przytrzymania tej części. I tu jest potrzebny imbus. A, jest, ok. Myślałem, że będę musiał poszukać jeszcze jednej czwóreczki. I w ten sposób odkręcamy dolny pentagram. Nie, dolny chyba jest tylko jeden. Odkręcamy wózek, przepraszam, to się wózek nazywa. Odkręcamy wózek i w ten sposób dostajemy się do sprężyny. Mam odkręcony wózek, sprężynka i teraz chwila prawdy. Dlaczego moja przerzutka przestała odbijać? O, jest, wyszło. A więc co tu się stanęło? Sprawdzamy. Tu niby idzie. No niby jest ok. Sprężyna też nie wygląda na żadne uszkodzenia, żeby miała. I tutaj też nie jest źle. Co tu się stanęło? Tego nie wiem. Na pewno mamy brud i szmar.
Teraz będę składał. Zacznę od mocnego nasmarowania sprężyny. Bardzo mocnego. Tutaj dużo smaru. Dobra. Jeszcze trochę. Ok. Teraz wkładamy ją tutaj.
Czekajcie, żeby też nie było tak samo.
Tutaj otwór. Słuchajcie, a teraz wam pokażę, jak naprawiłem tą przerzutkę. Bo to nie jest takie w sumie łatwe, ale nikt by nie pomyślał, że aż tak łatwe. Na pewno trzeba ją przeczyścić, to pamiętajcie, że trzeba ją przeczyścić, bo coś spowodowało to, że ta przerzutka zrobiła tak, jak ja zrobiłam. Na pewno trzeba ją przeczyścić, bo to, co zrobiła, a my zobaczymy, jak to jest proste naprawić tą awarię. Słuchajcie, nie jestem przyzwyczajony <laughs> do tej pozycji stojącej przy pracy nad rowerem, ale teraz wydaje mi się, że uda mi się to zrobić. Co potrzebne jest do likwidacji tej awarii? Trzeba mieć coś, żeby uwolnić łańcuch. Jeżeli już nie mamy w jaki sposób uwolnić łańcucha, musicie odkręcić te dwa kółeczka, żeby można było wózkiem kręcić, obkręcić go w koło osi, bo inaczej się tego nie uda, jeżeli on będzie tutaj blokowany przez łańcuch. Najlepiej zrzucamy na najniższą przerzutkę. Przy tej awarii to jest to możliwe, to się da zrobić. O. Zrzucamy na najniższą przerzutkę. Muszę tu ją jeszcze trochę podciągnąć, bo przy tej awarii troszkę rozregulowała mi się przerzutka, więc nie wchodzi mi na najniższe. I co robimy? Pierw musimy wyczepić łańcuch. Czekajcie, muszę trochę przysunąć. Słuchajcie, pierw rozczepiamy łańcuch. Szukamy ogniwka, czyli tej złączki.
O właśnie, co jeszcze potrzebne będzie? O, gdzie tak jak kucam? To się nie da. Muszę wrócić do swojej pozycji przy pracy nad rowerem, bo no, <laughs> jestem przyzwyczajony, żeby pracować niżej. Mam swoje krzesełeczko, z dupskiem siadam i opowiadam. Słuchajcie, potrzebny nam jest imbus 2,5. Za chwilę Wam pokażę do czego. Imbus 3 i imbus 5. 5, dobrze mówię? Sprawdzę, żeby nie było. Gdzie to było napisane? Był taki brudny. Czwóreczka, przepraszam, czwóreczka. Nie, potrzebna jest piątka. Wracamy. Tu jest piąteczka. Piątka. Dobra, szukamy spineczki. Mamy spinkę. Za pomocą cążek odblokowuję łańcuch. Mam odblokowany łańcuch. Na wszelki wypadek wyciągamy spineczki. Odkładamy je gdzieś na bok. Wyciągamy łańcuch z przerzutki. W przerzutkach SRAMa jest taki fajny przycisk, gdzie można zablokować sobie śmiało przerzutkę, więc wyciągamy tutaj. Przy okazji widzę trochę brudu, także złapię sobie pędzelek. Rower był testowany, także piasek ma prawo tu być. Wezmę sobie gdzieś ten łańcuch tutaj na bok zaczepię, a może sobie po prostu zwisać. I teraz jesteśmy w etapie, nie chcę rozczepiać linki, ponieważ wtedy trzeba ją regulować. Tutaj widzieliście, że jeszcze mam pracę, żeby ją wyregulować, bo tu nie bardzo wyszło. A więc pokazuję Wam. Pierw Wam pokażę, jak wygląda ta awaria. Dlaczego to tak? Chodzi o to, że jakimś cudem, nie wiem jak to się dzieje, może ktoś wie z internautów, przeskoczyła sprężyna. Ona tam, jak widzieliście, jak rozbierałem, jest kapsel i w kapslu jest dziurka. Bądź tu w tej dziurce, bądź tu w tej dziurce. Ona wyskoczyła i spowodowało to, że no po prostu straciło się napięcie i nie ma. No tutaj widzę troszkę piachu. Nie lubię piachu. Więc teraz ja odkręcę to zabezpieczenie, żeby ona się nie odkręcała. Nie popuszczała ta sprężyna i spowoduje tą sytuację, kiedy sprężyna nie jest nakręcona. Nie wiem, czy to mi się uda, jeżeli jest... Na wszelki wypadek odkręcę jeszcze przerzutkę z haka, żeby uniknąć uderzenia, bo sprężyna jest naciągnięta dość mocno.
A więc tu też jest piasek, wszędzie piasek, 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 piasek. Więc popuszczam. Słuchajcie, więc popuszczam to zabezpieczenie, które tutaj jest i klikam. I teraz widzicie, że napięcie tej sprężyny jest ogromne. Ale jak nie ma tego zabezpieczenia, to się ono obkręci i tak zostanie. I wtedy jak już nie mamy tego zabezpieczenia, no to już nie ma napięcia. I taką sytuację miałem tutaj w przerzutce założonej, że ona robiła w ten sposób. To znaczy, że się zgubiło napięcie przez tą sprężynę. Też przy okazji, że mamy to odkręcone, nadmiary tego smaru, który tutaj wyciekał, sobie przepędzluję. Dobra, wróćmy do tematu. I wystarczy odczepić tak przerzutkę, jak mamy odczepioną, wykręcić ją z haka i po prostu ją teraz nakręcamy. Tutaj trzeba troszkę nakręcamy do momentu, aż załapie nam to zabezpieczenie, które jest tutaj akurat takie fajne. Przerzucę sram. Szukamy otworu. To jest otwór. Ja wykręciłem tą śrubkę. Szukamy takiego czegoś, takiego cypeczka, który ja sobie odkręciłem, żeby pokazać Wam, jak to napięcie się zgubiło. Imbus w tym przypadku to jest imbus 2,5. Przykręcamy to zabezpieczenie. Nic specjalnego, sprężyna została nakręcona. Odbezpieczamy zabezpieczenie i przerzutka odzyskała napięcie. Więc żadna filozofia. Miejmy nadzieję, że to będzie dłużej działać. Tutaj widzicie, nie wiem czy to dobrze widać, jest dziurka, gdzie jest ta sprężyna zahaczona. Więc na razie działa. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Przejechałem 10 km na torze, także działa. Ale czy jak dostanie większego szoku, większych podskoków, czy czegokolwiek, jakichś uderzeń, z powrotem się nie odkręci. Na razie działa, więc jeździć, obserwować, jak to mówią w internecie. Skręcam to wszystko i tyle jest do uzupełnienia, który brakowało przy składaniu. Także jeżeli stracicie naciąg wózka, To znaczy, że poszła sprężyna. Sprężyna się odkręciła, bądź wyhaczyła, bądź pękła. W moim przypadku się tylko przekręciła. Ja to teraz wszystko skręcam do kupy. Pierw hak, potem ten tu wiszący łańcuch. Trzeba uważać na te wszystkie zapadki, żeby łańcuch dobrze poprowadzić. Odpowiednio kółeczka nasmarowałem, musicie mi uwierzyć, każde kółeczko zostało odkręcone. A co do kółeczek jeszcze, to przy kółeczkach trzeba zwrócić troszkę większą uwagę, ponieważ dolne i górne. Więc przy serwisie, jak ktoś ma mniejsze umiejętności, no ja też nie mam za dużych, więc tak robię. Serwisuję kółeczka pojedynczo. Pierw robię jedno, a potem drugie. Odczyszczę, odkładam całą tuleję, albo jeżeli nie ma tulei, to wszystko wyczyszczę, smaruję, zakładam, odkręcam kolejne. Pierw oglądam, bo czasami jest napisane cokolwiek na tym kółeczku, więc stosujemy zasadę napisy do twarzy, więc jeżeli coś jest napisane, to musicie to widzieć. Jeżeli to jest z tyłu, to znaczy, że coś chyba przekręciliście. Większą uwagę trzeba, większej uwagi potrzebne jest do napędów 10, 11 i 12 rzędowych. Z tego względu, że tam się pojawiają czasami łańcuchy. Napędy są po prostu kierunkowe. Łańcuchy, wszystko jest w jednym kierunku. Tak jak się kręci, tak powinno być zmontowane. I te napędy też posiadają na przerzutkach, o, można zabezpieczyć. Łatwiej będzie założyć. Posiadają w różnych elementach strzałeczki, a jeżeli nie posiadają strzałeczek, to stosujemy zasadę napisy w kierunku twarzy. Haczyk tu mamy. Teraz można pociągnąć. Czasami się nie da. Więc do tego też służą. Tym co ściągałem, tym zakładam. Tylko że w ten sposób, że nie wiem, czy widzicie, po prostu muszę pociągnąć. Niby taki prosty, nieskomplikowane urządzenie, a jak pomaga. Dobra, to podsumujmy. Słuchajcie, tak na szybko podsumujmy. Żeby uporać się z tą awarią, potrzebujemy mieć imbus do odkręcenia przerzutki z haka, bo nie obrócicie z powodu tutaj koła. Jeżeli nie macie imbusa do odkręcenia haka, no to można zdjąć koło. Też jest taka możliwość. Potrzebny jest imbus, malutki imbus do odkręcenia zabezpieczenia.
Jeżeli nie możecie odkręcić koła, nie macie możliwości odkręcenia koła, musicie odkręcać kółeczka, żeby uwolnić łańcuch. Łańcuch nie może być. Ale też musicie wtedy uważać, żeby kółeczka były w odpowiedniej kolejności założone i w odpowiednią stronę, jeżeli to są napędy więcej rzędowe. Tak powinno się mówić? Ale dobra, nie ważne, whatever. Muszą być w swoją stronę napisy. Zapamiętajcie to, będzie super. Ja się z wami żegnam. No i na rowery, nie? Trzymajcie się. Pa.